Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. 2 grudnia, drugi vlogmas. Kochani, dzisiejszy filmik wyjątkowy, bo dzisiaj już ruszamy z magicznym rozdaniem ukrytym w treści filmu. A z czym dzisiaj do Was przychodzę? Z konsumpcjonizmem w czystej postaci, ponieważ przychodzę do Was z czymś, co powinno Was bardzo zainteresować, a mianowicie z tak zwanym Mystery Boxem od La Rose. Z tym, że on nie będzie do końca taki mystery, bo zaraz sobie ujawnimy jego zawartość, tak abyście mogły przekalkulować, czy opłaca Wam się go kupić. Jego cena to 299 zł, a wartość tych kosmetyków to jest około 625 zł. I jak zaraz zobaczycie, być może jest to turbo po prostu pomysł, aby kupić taki box i po prostu go rozparcelować na prezenty, aby nie być psem ogrodnika, bo raczej nam tak dużo kosmetyków naraz nie jest potrzebne. Ale jeżeli rozłożymy to na prezenty, to może się to okazać turbo, turbo oszczędność i deal. Musicie też sprawdzić, bo przyznaję się, nie sprawdzałam, czy przypadkiem na tego boksa nie działa również mój kod rabatowy. Zostawiam Wam oczywiście linka w opisie. Druga sprawa to paczka PR od Eveline Cosmetics. Ja już wiem, co w niej będzie, choć jeszcze jej nie otwierałam. Będą to produkty do włosów. Mówiłam, widzicie, doczekałam tym razem, wytaktowałam. Kupiłam tylko wcześniej maskę olejową, którą Wam ostatnio polecałam. No i przyszła do mnie paczka i moje małe zakupy świąteczne z Sinsaya. Kochani, w tym filmie również ogłoszę, kto wygrał rozdanie na 15 tysięcy subskrypcji. Także co? Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. To zaczynamy, kochani, od tego Mystery Boxa. Przychodzi on do nas w worku. Przychodzi w dużym worku, to jest naklejka zdejmowana. W związku z tym ten worek, taki wiecie, worko, plecaczek jest później do wykorzystania. Ja chyba muszę zdjąć na razie naszą paczkę z Eveline, od Eveline, bo inaczej się tutaj nie pomieszczę. I wyciągam. Dum, dum, dum. I pierwszy produkt, kochani, jaki wyciągam, to kosmetyki marki Some By Mi. Jest to taki mini set, on się nazywa Starter Kit, czyli ma być to taki set na przetestowanie serii z ślimakiem. Ja używałam serum z tej serii i chyba tylko serum i wiem, że ono było rewelacyjne, pokazywałam Wam je wielokrotnie w ulubieńcach. I w skład tego setu wchodzi nam 30 ml produkt do oczyszczania twarzy, Wchodzi nam toner, wchodzi nam serum oraz wchodzi nam krem. Uważam, że jest to genialny pomysł, już abstrahując od koloru czerwonego, aby właśnie... Znaczy nie będę tego mówiła przy każdym produkcie, nie? Ale naprawdę to jest super pomysł na prezent taki set. Lub jeżeli macie ochotę przetestować, to jest dla mnie rewelacyjne rozwiązanie, ponieważ pojemność tych produktów jest wystarczająco duża, żeby dobrze przetestować, ale wystarczająco mała, żeby nie zalegały u nas zbyt długo w domu. Dalej. <clears throat> Dalej mamy coś, słuchajcie, czego nigdy nie miałam. I jest to bardzo dobrze znana mi marka Huxley. I tutaj, słuchajcie, mamy zestaw serum, również miniatury, 4 sera zapakowane w kartonik. Ja powiem prawdę, nie używałam żadnego z nich, więc jestem szalenie ciekawa. Huxley to jest ta marka od takiego cudownego kremu Secret of Sahara, który no jest obłędny. On ma wow, wow, wow właściwości. Niestety ostatnio był wyprzedany. I on się świetnie nadaje też na tą porę właśnie roku, kiedy nasza twarz obrywa, czy to przez zimne temperatury, czy to przez kaloryfery. Słuchajcie, olejek, esencja i esencja. Ok, no to możemy, myślę, że spokojnie nazwać to zestawem serum, natomiast faktycznie są to produkty typu olejek i esencja. Dalej, taka przeurocza próbka maseczki marki Heimish Black Tea. To jest świetna maska, ona jest śmieszna, bo po nałożeniu daje efekt chłodzenia na twarzy. Bardzo fajna, nawilżająca maseczka. Dalej, kochani, mamy markę, której nigdy nie umiem wymówić. Pisze się Jajun, <laughs> przepraszam wszystkich. I są to płatki pod oczy. Płatki pod oczy, oczywiście produkt pełnowymiarowy, z ekstraktem z herbaty. Płatki, które mają za zadanie mocno nawilżać i są to płatki hydrożelowe, więc jeżeli nigdy nie używałyście, ja notabene nigdy ich nie używałam, to się przyznaję, no to jest ku temu okazja. I wyciągam, słuchajcie, kolejny set. Jest to set bardzo dobrze nam znanej marki Pyunkang Yul z informacją, że jest to pojemność, którą możemy zabrać do samolotu. I mamy tutaj Hair and Body Travel Kit, a więc produkty zarówno do ciała, jak i do włosów. I mamy tutaj, kochani, szampon, mamy tutaj, kochani, scalp treatment, balsam z ceramidami oraz mamy tutaj żel pod prysznic. Grzebiemy, grzebiemy, grzebiemy i teraz wyciągamy niespodziankę od Mixita. I jest to bożonarodzeniowy miks musli z suszonymi owocami i orzechami. Taki oto gift. I mamy tu jeszcze jeden słodki gift, ja już to wiem. I jest to wafelek. <laughs> To tak w ramach, wiecie, uroczych gratisów. Dobra, lecimy dalej. I dalej mamy bardzo kultowy, także na YouTubie produkt, a więc markę Laneige, produkt pełnowymiarowy. I jest to kultowa maska do ust, którą nakładamy na usta o klasycznym zapachu, a więc o tym pierwotnym berry. I jest to maseczka całonocna, czyli po prostu przed pójściem spać zamiast balsamu na nasze usta nakładamy taką maskę, która ma głęboko podczas snu nawilżać nasze usta. Ja osobiście testowałam tą maseczkę, jest to bardzo, bardzo, mówię, kultowy produkt, bardzo drogi. Z tego co pamiętam, on kosztuje ponad 100 zł, więc zdecydowanie na bogato. I dalej, kochani, mamy z Pyunkang Yul krem do rąk. Jest to mocno nawilżający krem do rąk o pojemności 50 ml. No i coś, co Agatka kocha ponad wszelką wątpliwość, a więc najlepszy, najlepszy absolutnie produkt do wieczornego oczyszczania twarzy All Clean marki Heimish i jest to White Clay Foam, a więc taka pasta z glinką, z białą glinką, która nie dosyć, że bardzo skutecznie oczyszcza twarz, to przy tym absolutnie nie wysusza twarzy i nie powoduje uczucia ściągnięcia. Dalej kolejny również kultowy dla mnie produkt, a więc balsam do ust marki Real Barrier i jest to balsam Extreme. On bardzo mocno nawilża, jest on pozbawiony zapachu, smaku, bardzo dobrze, szybko się wchłania i jest to świetny produkt do stosowania tak na co dzień. Natomiast sądzę, że jak będą mrozy, to nie jestem taka pewna. I dalej mamy kolejne takie znowu dwie przeurocze miniaturki. I pierwszy to jest mój również kultowy produkt All Clean Balm marki Heimish, a więc produkt do demakijażu, balsam do oczyszczania twarzy lub demakijażu. I co ciekawe, mimo że ta próbeczka się wydaje taka bardzo, bardzo malutka, zaraz otworzę i Wam ją pokażę, to wierzcie mi lub nie, ja ją miałam, zabierałam ją na wyjazdy. O, niby takie maleństwo, nie? Ale słuchajcie, ona starczała mi na 3-4 użycia do tego stopnia, także to jest bardzo wydajne. No i świetna okazja, aby właśnie przetestować. A drugi produkt to jest coś, czego akurat nie miałam i jest to krem pod oczy z serii morskiej Marine Care i również w takiej pojemności oto on się nam i również w takiej pojemności oto nam się on znajduje. Nie mogę się wysłowić. I dalej, kultowy również, no co ja poradzę, no, jeżeli oglądacie moje filmy, to na pewno wiecie, że fakt faktem to są moje kultowe produkty. I tu mam markę Isntree i jest to Hyaluronic Acid, czyli cudowny mój tonik. On tutaj jest w tej wersji Toner Plus, bo nie wiem, czy pamiętacie, kiedy ja się zaczęłam zachwycać tym produktem, on występował tylko w tej wersji normalnej, a potem okazało się, że również do asortymentu La Rose weszła taka wersja podkręcona i ona po prostu ma jeszcze więcej tego kwasu hialuronowego w sobie. To jest jeden z tych toników, który nakładamy zdecydowanie łapkami. Traktujemy go bardziej jako tonik zmiękczający typu esencja, a nie jest to tonik taki, wiecie, odświeżający do przecierania twarzy.
I również mamy, słuchajcie, esencję toner marki Pyunkang Yul. Ja ją musiałam na pewno używać, tylko ona jest chyba w opakowaniu z pipetą, o ile pamięć mnie nie myli. Tutaj również taka miniatura się znalazła. Grzebiemy dalej. To jeszcze nie koniec, kochani. Dobra. Dalej mamy również z marki Pyunkang Yul w takiej małej pojemności nawilżające serum. Również go używałam, tylko zabijcie mnie, bo przez to, że wszystkie te opakowania są niebieskie, to mi po prostu na dłuższą metę już się kićka. Ale generalnie produkty marki Pyunkang Yul, tak jak produkty marki Royal Barrier, to takie dla mnie absolutne pewniaki. I ponownie Pyunkang Yul i jest to nawilżający krem. Czyli w tym przypadku nie mamy po prostu kartonika, nie mamy jakby skomponowanego setu, ale jak widzicie, są to produkty, które jak najbardziej w ten set wchodzą, czyli esencja, serum i krem nawilżający. I dalej, kochani, marki od płatków pod oczy. Mamy tutaj, nie, przepraszam, co ja gadam, Boże. Jest to Some By Mi. Some By Mi Brightening Sleeping Mask. To ja ją miałam. To jest, słuchajcie, maseczka na noc z witaminą C. Ona w większym opakowaniu występuje z taką naklejką z cytrynką. I to jest bardzo fajna maseczka całonocna, która ma za zadanie rozświetlać naszą skórę i poprawiać po prostu jej koloryt. Serdecznie Wam polecam. To jest przeurocza miniatura o bliżej mi nieznanej w tym momencie pojemności 15 gramów. Także tak ona się prezentuje. Dobra, grzebiemy, grzebiemy, grzebiemy. I wygrzebuję kolejny produkt i jest to produkt marki All Clean, znowu, jeszcze raz, jest to produkt znowu marki Heimish, seria All Clean, ale Green Foam. Mi osobiście ta pianka się swego czasu nie sprawdziła, była to pierwsza pianka marki Heimish, jaką używałam. To miało miejsce, nie wiem, ze 3 lata temu, jak nie lepiej, i byłam z niej bardzo niezadowolona. I dlatego ryzykowałam, decydując się później na tą, która stała się moją ukochaną, ale to, że mi się coś się nie sprawdziło, nie oznacza, że Wam się nie sprawdzi, więc i taką piankę w zestawie znajdziemy. I miniatura kremu marki Pyunkang Yul, jest to krem z czarną herbatą, krem pod oczy. I czy to już wszystko? Czekajcie, trocinki, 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 trocinki. A widzicie, nie wszystko, dobra. I mamy tutaj również maseczkę w płachcie marki Pyunkang Yul właśnie z czarną herbatą oraz rabat do Mixita. I tak wygląda cała zawartość tego Mystery Boxa. Musicie przyznać, że tych produktów jest tutaj bardzo dużo. Cena boxa 299 zł, moim zdaniem, nawet jeżeli mój kod rabatowy nie wchodzi, jest ceną stosunkowo atrakcyjną, właśnie zważywszy na to, jeżeli chcemy porozkładać to na elementy pierwsze. Także kochani, no dajcie znać, co uważacie. Moim zdaniem jest to no dosyć atrakcyjny, że tak powiem, deal. A teraz czas na paczkę PR-ową od Eveline.
Kocham, słuchajcie, te kartony. Jestem trochę uzależniona w ogóle od kartonów, bo bardzo dużo rzeczy później w nich przechowuję i korzystam z takich rzeczy. Tylko zanim je rozdysponuję i zacznę coś w nich przechowywać, to je chowam do szafy, bo oni mają świetne kartony. Na pewno Was urzekła ta historia. Bardzo proszę. Dum, dum, dum. Czekałam na to! Słuchajcie, ja się za to biorę. My Life, My Hair. Jest to seria produktów do włosów, peptydowy zawrót głowy, postaw na świadomą pielęgnację, 99% składników pochodzenia naturalnego, w 100% wegańskie. Serię kupicie na pewno w drogerii Hebe, taka tu jest informacja. Już Wam pokazuję, co w skład tej paczki dokładnie wchodzi. Po pierwsze, mamy szampon. Właśnie zapomniałam ostatnio powiedzieć Wam w ulubieńcach, że ja używam tamtego szamponu z poprzedniej paczki z Eveline i tej odżywki. One są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Ale jakoś mi to po prostu wypadło, bo używam ich już od dawna. To nie jest kwestia miesiąca i dlatego ich nie zakwalifikowałam do ulubieńców. Nie pytajcie, dobra. Mamy tutaj enzymatyczny szampon oczyszczający dla włosów normalnych, przetłuszczających się. Jest też idealny do pielęgnacji włosów metodą OMO. Naprawdę to OMO chyba mnie prześladuje. Okej. Nie widzę, żeby tu była żadna informacja, że on ma się nie pienić. Zobaczymy. Dalej mamy, gdzie jest krok drugi? Mamy peeling do skóry głowy trychologiczny. No i bardzo jestem ciekawa tego peelingu, ponieważ mówiłam Wam, że na przykład ekspert kosmetyczny na swoim Instagramie niestety obaliła, że choćby peeling do włosów marki, do skóry głowy marki Vianek nie nadaje się, bo ma za grube drobiny. Ten w nazwie ma trychologiczny. Już tamta seria została, no i tutaj też, opracowana przy współpracy z lekarzem, dermatologiem i trychologiem, więc otworzę go na pewno, będę chciała go spróbować, dam Wam znać, też już na moje oko, bo się trochę orientuję, jak mają się te drobiny. Bardzo ciekawe, jest to produkt do każdego rodzaju włosów i to, czego się nauczyłam właśnie a propos trychologii, czyli liznęłam ten temat, to to, że taki peeling, tak jak dwukrotne mycie skóry głowy, włosów, to są bardzo ważne elementy. Dalej mamy peptydową odżywkę nawilżającą dla włosów suchych, zniszczonych, odwodnionych. Duża pojemność, 250 ml. Mamy również serum wcierkę na porost włosów. Ja generalnie takich produktów nie używam, choć na przykład już mój mąż używa specjalnej wcierki. Więc nie wiem, może się po prostu z kimś podzielę, bo ja mam bardzo gęste włosy i trudno mi, powiem wam, wmasować po prostu w tą skórę głowy coś. No ale wcierkę mamy również tutaj z peptydami. Oraz mamy maskę serum Rzecz jasna z peptydami dla włosów wysokoporowatych. No i to będzie bardzo ciekawe, ponieważ ja uważam, że mam włosy średnio porowate i zawsze dla takiego typu włosów kupowałam produkty dedykowane, jeżeli takowe były. Więc z przyjemnością sprawdzę tą maskę i zobaczę, jak ona się sprawdzi z kolei na moich włosach. Jest to pojemność 300 ml, więc możecie liczyć na to, że w ramach tego vlogmasu powiem Wam, no patrzcie, jaka złośliwość rzeczy ma, tylko się światło odbija, nie chcę się sfokusować. Możecie liczyć spokojnie, że w trakcie tego vlogmasu powiem Wam, jak te produkty mi się sprawdziły, bo po prostu biorę się za ich używanie. Odkładam je i dochodzimy do Sinsaya. I może bym w końcu oddech złapała, nie sądzicie? Lecimy. Kupiłam coś, co jest porażką. Gdzieś do tego był kartonik. O. Słuchajcie, napaliłam się na taki ręcznik do naszych Get Ready With Me z reniferem. Nigdzie nie było napisane, że to jest dla dzieci, ale ja nie jestem przekonana, że to nie jest dla dzieci, bo już nie wspomnę, jak to jest wykonane. To jest taka chińszczyzna <laughs> do granic możliwości. To wychodzą nitki z tego i w ogóle, ale nie to jest największym problemem. Serio, nigdzie nie było informacji, że to jest dla dzieci, albo ja jestem ślepa. Ja nie jestem przekonana, czy moja głowa w tego renifera, w ten ręczniczek, ręczniniusiek się w ogóle zmieści. Nie będę, teoretycznie się zmieści, ale raczej moje włosy wtedy się nie zmieszczą. No, gdyby Wam przyszło do głowy to kupić nawet dla dzieciaczka, to nie polecam, ponieważ no jakość wykonania to jest takie czyste, żywe AliExpress w tym najgorszym, że tak powiem, wymiarze. I jest to po prostu, jak ja to mówię, tak zwane gugu. Do niczego to się nie nadaje. Z rzeczy nieświątecznych złapałam taką koszulkę, wzięłam ją w dużym rozmiarze, bo w L-ce, z serii Alicja w Krainie Czarów. Duża różowa koszulka z królikiem. I ona tutaj tylko ma napis Alicja w Krainie Czarów. Jest naprawdę duża i brałam ją właśnie z myślą o takiej koszulce, wiecie, do chodzenia tak po chałupie. Kupiłam skarpetki, tym razem nie kupowałam takich wyższych, bo mam takich wielopaków, tylko wzięłam dwupak takich krótszych i przez to, że one kosztowały 10 zł, więc tak niby niedużo, ale te, powiem Wam, są porządne, bo ostatnio sobie kupiłam takie czarne, niby zwykłe skarpetki w Sinsayu, chyba siedmiopak, za chyba też 10 zł. I to się po prostu do niczego nie nadaje, one są prawie jak rajstopa, a te są takie mięsiste, porządne. I mam tutaj czerwoną parę w ciastki i szarą parę w ciastki, więc jeżeli macie ochotę na te skarpetki za dyszkę, to te, tak jak mówię, są znacznie porządniejsze od Są po prostu porządne, o. Mam dwie koszule nocne, właśnie jeszcze druga koszula, moment. I pierwsza koszula jest w ciastki z napisem You are my favorite cookie, czyli jesteś moim ulubionym ciasteczkiem. Ja mam ją w rozmiarze L, koszula ma bardzo fajny materiał, jest odpowiednio długa i nie jest ani za szeroka, ani za wąska. I wzięłam też taką drugą koszulę już typowo na okres świąteczny. Oh boy, it's holiday, z myszką Mickey, Mini. Podejrzewam, patrząc na tutaj tą wypracowankę i na ten brokacik, sądzę, że to jest taka bardziej jednorazówka, a ta z tym ciasteczkiem jest zdecydowanie lepszej jakości, no ale tak uważam, że jest bardzo ładna, kolor to jest taki turkusik, też mam ją w rozmiarze L. I dalej, słuchajcie, pobrałam takie różne inne rzeczy, na przykład złapałam sobie, moment, bo kosztowało 10 zł, tak, za 10 zł złapałam takiego troszkę biednego skrzata, biednego, ponieważ nie chcę, wiecie, obrażać żadnej nacji, ale chyba tam w Chinach jak robili te krasnale, to temu brody nie przycięli. Bez sensu on ma taką długą brodę, bo jak się go postawi, ta broda będzie mu się zawijać. Ale ja go, słuchajcie, wzięłam z myślą o łazience. Kosztuje 10 zł taki skrzat, modne są skrzaty, tylko chyba mu tą brodę przytnę, no bo to... Wzięłam taki zestaw karnecików do prezentów. U mnie nigdy tego, słuchajcie, nie za dużo. I on kosztował bardzo mało, bo kosztował 6 zł niespełna. I tutaj mamy różne, mamy naprawdę od cholery tych karnecików. 20 sztuk i do tego są jeszcze dołączone sznureczki. Dosyć ładny wzór i bardzo, bardzo niska cena. Wziąłam też taki drugi zestaw, on już był droższy i kosztował 10 zł. I tutaj mamy taki bardziej eko styl. Tak one się prezentują. I do tego mamy z kolei sznureczki. Dalej wzięłam takie dwupaki taśm i one kosztowały po 10 zł. Mogę otworzyć i Wam je pokazać, bo może ktoś Was się zainspiruje. Wiadomo, że też takie rzeczy znajdziecie choćby w Pepco. Tylko wiecie, jak jest w Pepco. Jak rzucą coś ładnego, to może być potem problem. Różnie to bywa, w zależności od tego, gdzie macie Pepco i jak jest bardzo uczęszczane. Jeden zestaw to jest taśma czerwona i taśma zielona z takimi złotymi napisami Merry Christmas. I muszę Wam powiedzieć, że bardzo ładne są te taśmy. Nie pamiętam ich długości, one mają taką idealną dla mnie grubość. Dobra, na napisie się nie fokusuję, no ale wiecie, co tu jest napisane. A drugi zestaw to takie czerwona taśma w śnieżynki I taka taśma w kratkę, także z napisem Merry Christmas. Także w taśmę i w karneciki jestem prawie obkupiona, choć nie ukrywam, że jak zobaczę jeszcze jakieś karneciki, to pewnie kupię. Też takie rzeczy przechowuję po prostu na kolejny rok. I kupiłam też torebki na prezenty. One były po 3 zł. Nie jest to najniższa cena, ale one są z tych tak zwanych lepszych. Dwie takie z ciasteczkami. Dwie takie z brokacikiem. Te jelonki tutaj są wysypane brokatem. I one były po 4 zł za sztukę. I dwie takie z napisem Merry and Bright. Takie ze stylu eko. I one kosztowały też po 4 zł. Ja i tak wszystko opakowuję w papier do pakowania prezentów. Znaczy większe rzeczy opakowuję w papier, ale jak na przykład idziemy do teściów, no to wtedy zanoszę im, wiecie, zanoszę im prezenty w torebkach, no i też niektóre rzeczy na przykład są takie gabarytowo niefajne, że też je u nas w domu, czy to dla moich rodziców, czy to po prostu dla mojego męża pakuję normalnie w torebki. Do tego generalnie zmierzałam. No i tak to, słuchajcie, wygląda dzisiaj taki typowo, tak jak powiedziałam, konsumpcyjny film. I co nam zostało? Chyba nam coś zostało, nie sądzicie? Zamknąć okno. I kochani, czas na rozdanie. W opisie filmu znajdziecie link do pliku, w którym są generalne zasady absolutnie wszystkich rozdań. I bardzo Was proszę, żebyście się z tym plikiem zapoznali. To nie zajmie Wam długo, a spowoduje, że wszystkim nam będzie łatwiej. Dzisiejsze rozdanie trwa od tego momentu do 5 grudnia do godziny 23:59, a wyniki tegoż rozdania pojawią się w filmie 6 grudnia. Tak? Czyli dzień po tym, jak się kończy nam, czy tam minutę po tym, jak nam się kończy termin. I wyniki będą opublikowane w postaci planszy i będzie podłożona melodyjka. Tak, że jeżeli nie obserwujecie, nie oglądacie tego mojego filmu tak, to żebyście się zorientowały, że to jest moment na ogłoszenie wyników. Tak jak powiedziałam, proszę zapoznajcie się z zasadami. No a teraz uwaga. W dzisiejszym filmie, czy dzisiejszego filmu do wygrania jest książka. Książka od wydawnictwa Czwarta Strona i jest to książka Joanny Szarańskiej, Kraina spełnionych życzeń. Tak się prezentuje, jak zwykle przepiękna okładka. Jest to powieść oczywiście o tematyce świątecznej i fundatorem tej nagrody będzie Czwarta Strona. Natomiast, kochani, co należy uczynić, aby móc wziąć udział w tym rozdaniu? Należy napisać mi w treści komentarza, prócz odniesienia się do treści tego filmu. Jaki makijaż na Wigilię planujecie zrobić? Jakie kolory planujecie zrobić lub jaki styl? Czyli na przykład, nie wiem, mocny, czerwone usta, coś tam, wiecie o co chodzi. I żeby kolory, i tak, żebym mogła sobie po prostu ten wasz makijaż wyobrazić. Czyli odpowiadacie na to pytanie oraz odnosicie się do treści tego komentarza. Nie. Czyli odpowiadacie na to pytanie oraz odnosicie się do treści tego filmu. I tym razem zrobię cięcie, zrobię przerywnik. Natomiast chciałabym serdecznie pogratulować Karolinie XYZ. Tak dokładnie nazywa się nick. Kochana, masz 48 godzin na zgłoszenie się do mnie mailowo z podaniem swoich danych oraz sobie zweryfikujemy, że ty to na pewno ty. To jest konieczne, wierzcie mi. Kochani, nie pozostało mi nic innego, aby już Wam podziękować za oglądanie dzisiejszego filmu. Dzisiaj było bardzo konsumpcyjnie. Ten konsumpcjonizm będzie w jakimś stopniu się przewijał, chcąc nie chcąc, ale nie będzie aż tak, to mogę Wam obiecać, choć ja sama muszę, prócz zakupów świątecznych, do których zamierzam usiąść właśnie dzisiaj, bo wyjątkowo wydaje mi się, że jestem w niedoczasie, to słuchajcie, muszę dużo rzeczy kupić dla siebie, bo mi się po prostu kończą. Między innymi, że kochani, ja Wam serdecznie chciałam podziękować za oglądanie tego filmu. Zapraszam Was do udziału w rozdaniach. Rozdania na Was czekają w każdym filmie. Zresztą szczegóły są w tym magicznym pliku, więc naprawdę proszę, przeczytajcie. No i co? I wszystkiego dobrego. I chyba tyle. Trzymajcie się, buziaki, pa pa.